Stanisław Sojka był artystą wyjątkowym, człowiekiem, którego głos potrafił nie tylko oczarować, ale też poruszyć do głębi. Dla jednych był mistrzem jazzu, dla innych poetą muzyki, a dla jeszcze innych symbolem wrażliwości i duchowej prawdy. Ale w tej opowieści, którą dziś usłyszycie, Sojka staje się kimś więcej niż tylko muzykiem. Staje się niemal prorokiem własnego losu. Człowiekiem, który w ostatnich tygodniach życia zostawił po sobie ślady, słowa, zapiski i wspomnienia, które dziś, gdy znamy już jego nagły koniec, brzmią jak ponura przepowiednia. Jakby wiedział, że śmierć czai się tuż za rogiem i że nie ma już od niej ucieczki. Przez lata zmagał się z chorobami, które stopniowo odbierały mu siły. Mówił o tym niechętnie, czasem półgłosem, jakby chciał zbagatelizować problem, a jednak każdy, kto był mu bliski, wiedział, że jego organizm toczył nierówną walkę. Cierpiał na cukrzycę typu drugiego, na przewlekłą obturacyjną chorobę płuc, a wieloletnie palenie papierosów pogłębiało jego trudności z oddychaniem. Zdarzało się, że całe dnie spędzał podłączony do aparatury, która podtrzymywała jego oddech. I właśnie wtedy, w chwilach, gdy brakowało mu tchu, miał mówić słowa, które dzisiaj odbieramy jak złowrogie ostrzeżenie. Powtarzał, że bez oddechu nie ma życia, bez życia nie ma muzyki. I choć wtedy wydawało się to jedynie smutną refleksją, dziś brzmi niczym wyrok wypowiedziany wobec samego siebie. Na kilka miesięcy przed śmiercią zaczął prowadzić notatki. Nie był to pamiętnik w tradycyjnym sensie, raczej zbiór myśli, strzępów zdań, refleksji, ale wśród tych zapisków znalazły się słowa, które budzą ciarki na plecach. Pisał o świetle, które nagle gaśnie. Pisał o ciszy, która wchłania wszystko, co żywe. Pisał o scenie, która staje się miejscem ostatecznego pożegnania. Jeden z fragmentów brzmiał tak: Kiedy nadejdzie noc, światła zgasną, a chór ciszy zaśpiewa zamiast mnie. Dziś trudno nie odnieść wrażenia, że były to jego ostatnie słowa skierowane do świata. Wieczór w Sopocie miał być jednym z wielu w jego karierze. Kolejnym spotkaniem z publicznością, która od dekad towarzyszyła mu w jego muzycznej drodze. Ale tamten wieczór nie przyniósł muzyki. Zamiast dźwięków fortepianu i aksamitnego głosu, Sojki nadeszła cisza, która spadła na salę niczym ciężka kurtyna. Publiczność nie wiedziała jeszcze, co się stało, ale w kuluarach rozchodziła się wieść, że artysta nagle zasłabł w hotelu i nie udało się go uratować. Koncert odwołano, światła zgasły, a scena zamieniła się w pustą przestrzeń żałoby.
Dokładnie tak, jak pisał w swoich notatkach. Czy to możliwe, że przeczuwał swój koniec? Czy naprawdę miał świadomość, że to ostatnie dni jego życia? Przyjaciele wspominają, że od jakiegoś czasu mówił, iż każdy koncert może być pożegnaniem. W jednym z wywiadów rzucił zdanie, które dziś brzmi niemal jak prorocza przestroga. Śpiewam tak, jakby jutra miało nie być. Wtedy traktowano to jako metaforę, jako wyraz jego artystycznej filozofii, ale dziś, po jego nagłej śmierci, trudno oprzeć się wrażeniu, że była to zapowiedź tego, co miało nadejść. Najbardziej wstrząsające są relacje osób, które miały dostęp do jego ostatnich zapisków. Wśród nich powtarza się motyw ciemności, ciszy i oddechu, który nagle się urywa. Jakby cała jego egzystencja koncentrowała się wokół jednego momentu, chwili, w której zabraknie powietrza. I dokładnie to się wydarzyło. Choroba płuc, która od lat go dręczyła, odebrała mu ostatni oddech, a jego własne słowa, zapisane wcześniej, stały się makabrycznym spełnieniem przepowiedni. Ale czy były to tylko metafory? A może Sojka naprawdę miał dar przeczuwania swojego losu? Artyści często bywają wrażliwsi niż inni ludzie. Ich intuicja potrafi wychwycić sygnały, których inni nie dostrzegają. Być może jego ciało wysyłało mu sygnały tak silne, że podświadomie wiedział, iż czas się kończy. A być może, i to budzi największy dreszcz, jego słowa nie były już tylko zapisem fizycznych odczuć, ale czymś więcej. Jakby miał wgląd w przyszłość, jakby sam stał się medium, które przekazuje prawdę ukrytą przed innymi. Dzisiejszy materiał nie jest zwykłą opowieścią o muzyku, który zmarł. To historia pełna niedopowiedzeń, znaków i symboli, które układają się w mrożący krew w żyłach obraz. To historia człowieka, który zostawił nam nie tylko muzykę, ale też zagadkę. Zagadkę, która wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Czy Sojka przewidział własną śmierć, czy to tylko my, po fakcie, dopisujemy jego słowom złowrogie znaczenie? Prawda leży gdzieś pomiędzy. Ale jedno jest pewne, kiedy słuchamy jego ostatnich utworów, kiedy czytamy jego notatki, czujemy, że ten człowiek wiedział coś, czego nie powinniśmy lekceważyć. Jego muzyka staje się testamentem, jego słowa ostrzeżeniem, a jego milczenie największym krzykiem. Dziś zapraszam was, byście weszli ze mną w tę mroczną opowieść. Opowieść o artyście, który być może znał swój los, ale nie uciekł przed nim. Opowieść o człowieku, którego ostatnie słowa brzmią jak proroctwo. Opowieść, która sprawi, że już nigdy nie spojrzycie na jego muzykę tak samo. Bo czasem prawda kryje się nie w tym, co głośne, ale w tym, co przemilczane.
A cisza, ta, o której pisał Sojka, bywa głośniejsza niż najpotężniejszy akord. Stanisław Sojka, znany przez wszystkich po prostu jako Sojka, całe swoje życie poświęcił muzyce. Jego droga artystyczna była niezwykle barwna, pełna sukcesów, ale też trudnych chwil, które kształtowały go jako człowieka i artystę. Urodził się w 1959 roku w Żorach na Śląsku, w rodzinie, gdzie muzyka była obecna od zawsze. Już jako dziecko sięgał po instrumenty, a jego niezwykła wrażliwość i talent wokalny szybko zwróciły uwagę nauczycieli i opiekunów. To właśnie wtedy zaczęła się podróż, która zaprowadziła go na największe sceny, a w końcu także do miejsca, w którym los miał zamknąć jego historię. Jako młody chłopak kształcił się w szkole muzycznej, a później w Akademii Muzycznej w Katowicach. Jazz był jego pierwszą wielką miłością, ale Sojka nie ograniczał się do jednego gatunku. Fascynował się klasyką, soulem, gospel, a jego niezwykła elastyczność pozwalała mu łączyć różne brzmienia w coś absolutnie własnego. W latach 80. zaczął występować na festiwalach jazzowych i szybko zyskał miano jednego z najciekawszych głosów polskiej sceny. Jego interpretacje były pełne emocji, szczerości i autentyzmu. Publiczność czuła, że śpiewa nie tylko słowami, ale całym sobą. Każdy koncert był dla niego spotkaniem z ludźmi, niemal duchowym przeżyciem. To sprawiało, że miał wierną publiczność, która podążała za nim przez dekady. Na początku lat 90. odniósł ogromny sukces dzięki współpracy z Janem Wołkiem i Januszem Iwańskim. To wtedy powstały takie hity jak Cud niepamięci czy Tolerancja, które do dziś są uważane za manifest pokolenia. Piosenki te niosły przesłanie miłości, szacunku i nadziei, a głos Sojki brzmiał jak głos człowieka, który naprawdę rozumie ból i radość życia. Ale za kulisami tego sukcesu toczyła się cicha walka. Sojka, mimo nieprzeciętnego talentu, nie był wolny od słabości. Wciągnął go nałóg palenia papierosów, który przez lata rujnował jego płuca. Zmagał się z cukrzycą, która wymagała od niego ogromnej dyscypliny, a której często brakowało w jego intensywnym trybie życia artysty w ciągłych trasach. Te problemy zdrowotne zaczęły odciskać coraz większe piętno na jego codzienności, choć na scenie starał się tego nie pokazywać. Występy stawały się dla niego coraz trudniejsze. Zdarzało się, że przed koncertem musiał godzinami odpoczywać, by mieć siłę wyjść na scenę. A kiedy już stawał przed publicznością, dawał z siebie wszystko, jakby każdy koncert miał być ostatni.
Ludzie mówili, że w jego głosie słychać było cierpienie, ale i niezwykłą siłę. Jakby choroba, zamiast go niszczyć, dodawała mu jeszcze większej głębi artystycznej. W ostatnich latach, mimo coraz większych problemów ze zdrowiem, nie przestawał koncertować. Wręcz przeciwnie, wydawało się, że jeszcze bardziej pragnie być blisko ludzi. Organizował kameralne występy, podczas których dzielił się nie tylko muzyką, ale i osobistymi refleksjami. Opowiadał o życiu, o wierze, o tym, jak choroba zmienia perspektywę. Mówił, że kiedy brakuje oddechu, zaczyna się naprawdę doceniać każdą chwilę, każdy dźwięk, każde spojrzenie. Przed śmiercią przygotowywał się do kolejnych koncertów. Miał wystąpić w Sopocie, miejscu symbolicznym dla polskiej muzyki. Był do tego występu przygotowany, choć bliscy widzieli, że coraz trudniej mu się poruszać, że każdy krok wymaga wysiłku. Mimo to uśmiechał się i powtarzał, że scena daje mu życie. Dla niego śpiewanie było nie tylko pracą, ale przede wszystkim potrzebą serca, a może nawet jedynym sposobem na przetrwanie w świecie, który bywał dla niego okrutny. Na kilka dni przed występem miał powiedzieć przyjacielowi: nie wiem, ile mi zostało, ale póki mogę oddychać, będę śpiewał. Te słowa dziś brzmią jak jego testament. To była prawda, którą powtarzał całym sobą. Nawet w obliczu choroby nie chciał się poddać. Jego ostatnia podróż do Sopotu stała się podróżą symboliczną. Przyjechał, by zaśpiewać, by spotkać się z publicznością, by jeszcze raz poczuć magię sceny. Ale tej sceny już nie zobaczył. Los zdecydował inaczej. Zmarł nagle, w hotelu, tuż przed występem. Wtedy wszystkie jego wcześniejsze słowa, wszystkie zapiski nabrały nowego, przerażającego sensu. Bo kiedy spojrzymy na jego życie z perspektywy końca, widzimy coś, co przypomina narrację pełną znaków i przeczucia. Każdy koncert był jak pożegnanie, każda piosenka jak wyznanie, każdy oddech jak modlitwa. Jego walka z chorobą, jego słowa o ciszy i gasnącym świetle, jego refleksje o ulotności życia, wszystko to wydaje się prowadzić do jednego finału. A jednak w tej tragicznej historii jest też piękno, bo Sojka zostawił po sobie nie tylko muzykę, ale i świadectwo. Pokazał, że nawet w obliczu choroby można tworzyć, inspirować i kochać. Jego życie było dowodem na to, że sztuka potrafi unieść człowieka ponad cierpienie. I choć odszedł, jego głos nadal żyje. W nagraniach, w sercach fanów, w wspomnieniach tych, którzy mieli szczęście go spotkać. Można powiedzieć, że jego ostatnia droga była pełna paradoksów. Z jednej strony był to czas cierpienia, ograniczeń i zmagań ze słabością. Z drugiej czas niezwykłej twórczej intensywności, bliskości z ludźmi, którzy go kochali i szczerości, której wcześniej być może brakowało.
To właśnie dlatego jego śmierć tak wstrząsnęła fanami. Nie była tylko odejściem artysty, była końcem pewnej epoki. Dziś, kiedy wspominamy jego ostatnie występy, nie sposób nie zauważyć, że brzmiały one inaczej, były bardziej intymne, bardziej przejmujące, jakby naprawdę śpiewał z miejsca, w którym życie styka się ze śmiercią. I może dlatego tak wielu ludzi mówi teraz, że Sojka przewidział swój koniec, że jego piosenki, jego słowa, jego zapiski były niczym proroctwo. A może to my, słuchacze, dopiero po fakcie nadajemy im taki sens. Może to my szukamy w jego życiu i twórczości znaków, które pozwalają nam lepiej zrozumieć tę stratę. Jedno jest pewne. Jego historia, zakończona nagle i dramatycznie, pozostawiła w nas pytania, które nie dają spokoju. I właśnie dlatego opowieść o jego ostatniej podróży, o jego ostatnich przygotowaniach i słowach brzmi tak przejmująco. To jest dziedzictwo Stanisława Sojki, dziedzictwo muzyki, która była jego życiem i słów, które stały się jego proroctwem. Dziedzictwo człowieka, który do końca pozostał wierny scenie i swoim słuchaczom. Śmierć Stanisława Sojki była dla wielu ludzi ciosem, którego nikt się nie spodziewał. Był przecież kimś, kto przez lata stawał na scenie mimo choroby, kto potrafił rozświetlić każdy wieczór swoim głosem i fortepianem, kto nawet w obliczu cierpienia potrafił dzielić się uśmiechem i dobrym słowem. A jednak to, co wydarzyło się w Sopocie, pokazało, że nawet najsilniejsza wola nie jest w stanie zatrzymać tego, co nieuniknione. Jego nagłe odejście zamieniło scenę festiwalu w miejsce żałoby, a jego piosenki w testament, który będziemy interpretować przez lata. Niektórzy mówią, że to tylko przypadek, że jego ostatnie notatki i wypowiedzi zyskały proroczy sens dopiero po jego śmierci. Ale trudno nie dostrzec w tym pewnej złowrogiej symetrii. Pisał o gasnącym świetle, a światła w Sopocie rzeczywiście zgasły. Pisał o ciszy, a cisza naprawdę zapadła zamiast koncertu. Pisał o oddechu, który się urywa, a jego własny oddech zatrzymał się nagle bez ostrzeżenia. Czy można to uznać za zwykły zbieg okoliczności? A może rzeczywiście miał dar przeczuwania swojego końca? Ostatnie miesiące jego życia były pełne znaków, które teraz odczytujemy z dreszczem. W jednym z wywiadów powiedział: nie ma oddechu, nie ma życia, nie ma życia, nie ma muzyki. Te słowa miały być tylko refleksją nad trudami choroby, a jednak stały się jak złowroga przepowiednia, która spełniła się co do joty.
Jego przyjaciele wspominają, że w ostatnich tygodniach patrzył na świat jakby z innej perspektywy. Mówił, że czuje się, jakby już stał w połowie drogi między tym światem a innym. Nie wiadomo, czy były to słowa człowieka pogodzonego z losem, czy może ostrzeżenie, które chciał nam przekazać. Podczas jego ostatnich występów publiczność zwracała uwagę na niezwykłą intensywność jego interpretacji. Śpiewał tak, jakby naprawdę jutra miało nie być. Każde słowo, każdy dźwięk niósł ze sobą ogromny ładunek emocji, jakby wiedział, że to ostatnia okazja, by podzielić się z nami tym, co najważniejsze. Dziś, kiedy oglądamy nagrania z tych koncertów, trudno oprzeć się wrażeniu, że patrzymy na człowieka, który już żegna się ze światem. Ale w tej tragedii jest też pewien rodzaj piękna, bo Sojka nie odszedł w ciszy i zapomnieniu. Odszedł w blasku swojej sztuki, zostawiając po sobie ślady, które prowadzą nas w głąb jego duszy. Jego piosenki stały się jak kartki z dziennika, które możemy czytać na nowo, szukając w nich wskazówek i znaczeń. A jego słowa, te najbardziej przejmujące, brzmią dziś jak echo, które powraca w naszej wyobraźni. To, co najbardziej uderza, to fakt, że jego życie i twórczość układają się w opowieść o człowieku, który całe życie uciekał przed ciszą, a na końcu znalazł się w samym jej centrum. Cisza stała się jego przeznaczeniem, a muzyka drogą do niej. I może właśnie w tym kryje się największa tajemnica, że jego przepowiednia nie była zapowiedzią końca, ale raczej wskazaniem, że cisza jest nieuniknioną częścią muzyki. Że każde życie, nawet najpiękniejsze, kończy się milczeniem. Dla fanów jednak ta cisza nie jest pusta. Wypełniają ją wspomnienia, nagrania, słowa i melodie, które Sojka zostawił po sobie. Wypełniają ją emocje, które budził przez lata. I choć fizycznie go już nie ma, w pewnym sensie nadal jest obecny. W naszych sercach, w naszej pamięci, w naszych słuchawkach i głośnikach. Jego przepowiednia spełniła się, ale jego duch wciąż trwa. Kiedy dziś wracamy do jego utworów,